Dobra, tak jak mówiłem, słuchajcie, witam was oczywiście standardowo z tej strony, oczywiście Kozaczeq. Słuchajcie, otwieramy teraz paczki za... E, poczekajcie, otwieramy paczki za e, Fatala, bo tak jak wam wspominałem na, e, na ostatnim odcinku, no, otwieramy, słuchajcie, paczki za Fatala. Na razie powiem tak, na razie nie trafiłem z tych paczek nic, nic dobrego, więc w sumie yy, nic, otwierałem paczki, ale ucięło mi nagranie, więc z tych paczek nie było nic konkretnego. Słuchajcie, jak widzicie, zostały mi do otworzenia tylko te paczki najlepsze, więc mam nadzieję, że z tych paczek nam coś dobrego poleci. Uwaga. Di Lorenzo. Aczkolwiek powiem wam tak, trafiłem jedną kartę eventową, bo trafiłem yy, kartę Thunderstack, ale czy to była dobra karta? No, nie bardzo. Uwaga, co tu mamy? Kolumbia, dobra, to będzie Luis Diaz, no kurczę. Powiem tak, to są fajne karty overallowo, bo póki co trafiliśmy yy, Donnarummę, tak najlepszego i chyba coś jeszcze. No także no mówię, no na razie to wygląda tak, że uwaga, o czekajcie, bo mamy Walkout Thunderstack, co to jest? To jest Benzema? Tak, to będzie nie, to, nie to Kante, czekajcie. Kante, okej, ty, w sumie ile ma overalla? O kurde, słuchajcie, dobra, to jest, słuchajcie, to w końcu jest paczka, która powiedzmy, że była warta, żeby ją, żeby ją otwierać. Dobra, uwaga. Yy, to będzie Jul-, e, Simone, tak. Simone, chciałem powiedzieć, że to będzie Alvarez, dobra. Uwaga, tu będą, słuchajcie, tu mamy gwarantowany walkout, więc fajnie. Dobra. Yy, co tu mamy? Wybrzeże Kości Słoniowej, Arsenal. Yy, to jest McCabe, dobra. A nie, sorry, Boże, to jest Jezus, ale fail, przecież to jest Irlandia, a nie Wybrzeże Kości Słoniowej. Dobra, uwaga. Yy, mamy jakiegoś słabego informa. O właśnie, w tym odcinku, po pierwsze, bo w tej grze generalnie jest, jest teraz nowy event. Yy, bo w FIFA teraz wyszedł event, czekajcie, to się nazywa chyba yy, Joga Bonito, czy coś takiego, ten event się nazywa. Także słuchajcie, no. Dzisiaj w ogóle wam po pierwsze pokażę, jak będzie wyglądał nowy sezon Fatala. Uwaga, Holandia. I oczywiście kto będzie? Napastnik to będzie chyba Van Bergkamp. Kurde. No karta spoko, ale czy będę nim grał? Słuchajcie, bo jak widzicie, to jest odcinek w Madfucie, a nagramy sobie jeszcze tak sam odcinek, yy, znaczy podobny. Nagramy sobie w Smoke Gamesie, aczkolwiek szczerze wam powiem, że ja tam mało gram. Wolę, bo wiecie, ja teraz częściej sobie gram po prostu w Madfuta. Uwaga, co tu mamy? Anglia, Arsenal to będzie chyba Rice, dobra. No, na razie powiem tak, mieliśmy y, Musiala eventowego, mieliśmy y, dobrą ikonę. Uwaga, co, co dalej?
Dobra. Czekajcie, mamy nową, nową kartę Fantas, tak? Hiszpania, czekajcie, Hiszpania. Barcelona, o dobra, mamy to Barcelonę. Czekajcie. Czy to będzie Pedri? Nie. O kurde. Ja pierdzielę, ej, słuchajcie, przecież to jest karta, która jest warta trzy miliony. Słuchajcie, no, to na razie jest mój najlepszy traf w tej grze, słuchajcie, wow. No, kurde, to, słuchajcie, to na razie jest mój najlepszy traf w tej grze, nie? Naprawdę. Wow. Kurde, wam powiem, że no nie spodziewałem się takiego trafu. Dobra, uwaga, co tu mamy? No, to są już paczki gorsze, bo tu na przykład jest, wiecie, fakt faktem, jest to paczka, która teoretycznie ma pięć procent szans na ikonę, ale no... Raczej, dobra, słuchajcie, robimy tak, tu. Dobra, uwaga. O, czekajcie. Mamy walkout następny. Anglia. Yy, Bayern to będzie Harry Kane. Kurde, Harry Kane. Karta spoko, dobra. Czekajcie. Eee, czekajcie, teraz myślę tak, mam, mamy te e, player picki, więc to też trzeba będzie przez to szybko przelecieć. Mm. Czekajcie, będę myślę tak. E, bierzemy duplikaty. Z tego względu, że będziemy potrzebować tych kart później do S B C, więc bierzemy sobie duplikaty. Bo e, robię to z S B C. I tam potrzebuję sobie duplikatów, więc bierzemy sobie duplikaty, bo przecież których nie mamy. Dobra, bierzemy Olisę na razie. Słuchajcie, bo mi się to przyda te karty, oczywiście zaraz wam powiem do czego. Czekajcie. Yy, dobra, weźmy sobie może tego Szakę, jak on jest nowy. Co my tu mamy? Rüdiger. Dobra, bierzmy na razie Rudigera, on nam się przyda. Bo go jeszcze nie mamy z duplikatów. On mówię, on nam będzie później potrzebny do, do S B C. A weźmy tego patrzy tutaj. Mm, czekajcie, co tu mamy? Barella, de Jong. Dobra, weźmy Barellę. Przyda się. Dobra, uwaga. Mm, czekajcie, dobra, weźmy sobie Dybalę. Dobra, co tu mamy? Dalej. Yy, hmm. Niech będzie Reijnders, bo nam się przyda do S B C. Okej. Schlotterbeck, Unai Simon. Dobra. Yy, weźmy sobie tego Schlotterbecka. Może się później przyda. Dobra. Kurde, szkoda, że tych pików nie można tak samo jak paczek otwierać, czyli wiecie, że kilku naraz, bo to naprawdę jest męczące. Jak piki trzeba otwierać tak naprawdę po jednym, więc pik, piki są... Yy, pod tym względem mi się to nie podoba. Dobra, słuchajcie, także co? No na razie chyba z tych pików jeszcze nie ma nic dobrego. No słuchajcie, no to Alexia Putellas to powiem wam tak, no to jest karta, którą... No słuchajcie, to, to jest karta, która to kosztuje, no co najmniej kosztuje milion, więc... No można powiedzieć, że to jest oficjalnie chyba mój najlepszy traf w tej grze na razie. Dobra, czekajcie, co my tu mamy ciekawego w tych pikach?
Pff, hmm, dobra, czekajcie, weźmy sobie Meniona. Okej. João Neves. Kurde, tu mamy karty eventowe, tylko pytanie, która karta by mi się najbardziej przydała? Dobra, weźmy João Nevesa na razie. Bo się przyda. Rafinha, dobra, słuchajcie, bez zastanowienia, bierzemy Rafinha. Czekajcie. Yamal, dobra, walić Courtois, bierzemy, bierzemy Yamala. Dokładnie, tylko Yamal. Poczekajcie teraz chwilę. Kurde, tu mam zagwozdkę. Bo są dobre karty. Nie no. Dobra, słuchajcie, bierzemy chyba ikonę. Dobra, bierzemy Roberto Carlosa. Okej, co tu mamy? Williams, De Bruyne. Dobra, bierzemy De Bruyne. Yy, Thuram, Laudrup i Lineker. Kurczę, tak patrząc na mój, patrząc pod skład. Yy, dobra. Bierzemy Thurama. Będzie prościej go wziąć. Uwaga. Dobra, dobierzemy sobie tego Taverniera, niech będzie. Dobra, słuchajcie, problem... Powiem tak, fajnie jest to, że słuchajcie, zbliżamy się do końca już. Dobra, zostały nam dwa ostatnie piki. Kurde, tutaj mimo wszystko biorę kartę eventową. Bierzemy Bellinghama, bo tego Bellinghama trzeba wziąć. Uwaga, co tu mamy? Eee, McTominay, dobra. Słuchajcie, teraz wam tak jak mówiłem, przechodzimy wam pokazać oczywiście nowe karty. Jak widzicie, mamy teraz ten event Joga Bonito. Mamy tak. <clears throat> No dobra, słuchajcie. Yy, bo oczywiście yy, ucięło mi nagranie. Ale słuchajcie, już wracam z powrotem. No i tak jak wam mówiłem, że miałem, miałem wam pokazać yy, te karty, które teraz wyszły nowe. Yy, z tego eventu Joga Bonito, czyli że, to się nazywa, tak, dobrze to mówię, dobrze mówię, że ten event się chyba nazywa Joga, Joga Bonito, chyba tak, no. Mamy tak, Vitinha jest, Aitana Bonmati, Palmer. Yy, najbardziej oczywiście mnie interesuje tutaj Frenkie de Jong, ponieważ jest to zawodnik Barcelony. Yildiz, Kvaratskhelia, Olise, Kelly, Cherki, Sanchez, Alaba. No, niby są karty spoko, ktoś by powiedział, ale okej, słuchajcie. Także to chciałem pokazać, paczkę otworzyliśmy. Yy, dobra, słuchajcie, to już co? Myślę, że możemy przejść do yy, nowego sezonu Fatala, słuchajcie, bo tak jak mówiłem, te wszystkie paczki, które były, to były za Fatal cały i powiem wam szczerze, nie wiem, czy to jest dobra taktyka, żeby otwierać wszystkie paczki naraz za Fatal, ale biorąc pod uwagę, że można otwierać je po prostu naraz, to jest fajna opcja. Słuchajcie, teraz tak, zobaczmy sobie, co jest w, w nowym sezonie Fatala. Jakie są te wyzwania? Czekajcie, co tu trzeba zrobić? Italy Cards, dobra. Czekajcie, w sumie może nawet zagramy, słuchajcie, budujemy sobie składy w każdym tym. Czekajcie, żeby nie było ciekawie. Dobra, słuchajcie, robimy sobie tak, oczywiście budujemy sobie skład wszędzie. Dobra, Włochy. Powiem tak, nie wiem, czy ja mam w ogóle dobrych Włochów, bo... No właśnie. To będzie problem, słuchajcie, teraz tutaj co mamy? Argentyna, Cards i Libertadores.
O kurde. No dobra, słuchajcie, czy ja w ogóle mam jakiekolwiek... Czekajcie, czy ja mam jakiekolwiek w ogóle karty... Czekajcie, Libertadores. Gdzie to są Libertadores? O Boże święty, czekaj. Libertadores. Jezus Maria. To będzie tragedia. A słuchajcie, chyba odpuścimy to. Bo wolę zrobić to po prostu swoim kosztem niż te Argentyna, bo to i tak będzie tragedia. Dobra, czekajcie, co my tu mamy ciekawego? Czyli to, to nie. Kurde, a patrzcie to, tu nagroda jest lepsza. Patrzcie, tu jest... A, wiem dlaczego, zobaczcie, bo to wyzwanie jest trudne. Czyli jest... Teoretycznie jest najlepsza nagroda. Hmm. Spain card, czekajcie, Spain dają plus jeden do ataku i plus jeden do kontroli. A tu są plus dwa do defensywy. Kurde, bo czekajcie, bo ja nie wiem, co mi się bardziej opłaca. Słuchajcie, jako że właśnie ja gram na defensywy, słuchajcie, to... Yy, czekajcie, chyba pójdziemy w Portugalię, bo ja mam... I tak, słuchajcie, gram defensywy, defensywnie, więc słuchajcie, dla mnie defensywa jest ok. Dobra. Diogo Dalot, tu niech będzie, czekajcie. Tak sobie myślę, w sumie możemy złożyć cały skład Portugalczyków, bo skoro oni mają plus jeden do kontrola, a tutaj kontrol w sumie jest najważniejszy w tym, yy, tym. Przecież Florentino, dobra, weźmy do tego Florentino, bo on będzie miał plus jeden do defensywy. O, słuchajcie, tu bierzemy tych, co mają wysoki kontrol, bo kontrol nam będzie też dużo dawał. Dobra, weźmy tego Rafa Silvę. Dobra. Powiem tak, no tutaj akurat jest, to fajnie wyszło, dobra. Więc słuchajcie, tutaj składzik mamy. Tak, bo to nam dają plus dwa do defensywy, dobra. Czyli tu mamy, zobacz, co, co, co mamy tu ciekawego? Tu mamy budować... O, to jest fajne wyzwanie, słuchajcie. Mamy Premier League Cards, tak jak mówiłem, Joga Bonito z nowego eventu. Czyli tu mamy Premier League zbudować kartę, dobra, słuchajcie, tu mamy... A nie, czekajcie, nie tu, to było osiemdziesiąt dwa, dobra, słuchajcie. Tutaj mamy zbudować oczywiście karty z Premier League. Dobra. Co mamy tu ciekawego? Tu mamy Franc plus jeden do ataku. No czyli tu musimy, krótko mówiąc, budować sobie Francuzów. Co mamy tu? O, kurde, fajnie, tylko że mamy tutaj e, zawodników Real Madryt niestety budować. Kurde, czemu, ej, czekajcie, jak to jest? E, czekajcie, jak to jest, że wszędzie dają zawodników Realu, a nigdzie nie dają zawodników Barcelony, naprawdę, ja tak nie rozumiem. A tu mamy England Cards, dobra, ej, w sumie są łatwe wyzwania. Dobra. Yy, bo to jest tak, bo te Anglicy, jak, jak, mamy, jak mamy cały skład Anglików, to Anglicy nam dają yy, plus dwa do wszystkich statystyk.
To nam dają karty Realu plus dwa. Dobra, czekajcie, zobaczmy sobie teraz tak, co jest ciekawego w, dra <clears throat> w drafcie. Tu jest tak, Serie A jest plus pięć, wszyscy. <clears throat> No, czyli ciekawie w sumie, ej, dobra. A tu? W sumie to nie wiem, bo tu i tak nie gram. Co my tu mamy? Brazil Card Serie A, czekajcie, Serie A plus jeden defensywa, plus jeden control. Co tu mamy? Liga Portugalska, dwa do, plus dwa do ataku, jeden do defensywy, czyli to się nie opłaca. osiemdziesiąt cztery. Rare Gold. O, tu trzeba sobie robić to, bo Rare Gold ma, mają plus dwa do wszystkiego. Eee, pff, czekajcie, to jest to, to, to było, czyli dobra. Co mamy tu ciekawego? Joga Bonito plus dwa. Czyli tu może być ciężko to zbudować. Teraz to, uwaga. Tu jest Premier League plus jeden do ataku. Czyli słabe wyzwanie. Tu, ma, <clears throat> tu mamy karty z La Ligi plus dwa do ataku i plus trzy do kontrola. <coughs> Do kontrola. No. A tu uwaga, co mamy? Spy, czekajcie, C M Cards plus cztery do wszystkiego. A Hiszpania plus pięć do ataku i pięć. O kurde, ej, to jest fajne pytanie, dobra. Teraz co, słuchajcie, ja wam na tyle pokazałem, chciałem wam pokazać po prostu to. Co to jest ciekawego. Także co? Ja będę sobie grał tego Fatala sam. No i co? I wam pokażę oczywiście znowu, jak będą jakieś ciekawe paczki, także co? Ja się z wami żegnam, cześć, narka.